Piotruś Pan i piraci. Gdy zmienia się reguły gry.
A, to z ciebie wychodziły te plugawe dźwięki, podły niewdzięczniku? Jeśli to nie twoja sprawka, to czyja? Kto śmiał zakłócić mój recital? Dosyć tego piekielnego hałasu! Czyżby to twój kolejny diabelski wynalazek?
To nowy pocisk armatni o podwójnej sile rażenia, panie kapitanie! I dwukrotnie większym zasięgu działania! Słowo honoru, że wystrzelony z tej armaty zniszczy bandę Piotrusia Pana!
I już nigdy więcej ich nie zobaczymy! A krasnoludków nie umiesz zmajstrować?
Przymknijcie paszczęki, bęcwały! Cisza! Zaraz sprawdzimy, co to jest warte. Do roboty! Ustawić działo i załadować nowy pocisk!
Pocisk gotowy do strzału, kapitanie!
Ale rzut! Jestem najbliżej kuli celowniczej. Na pewno wygram.
To się okaże, jak ja rzucę.
Teraz rzuca Michaś.
No co wy? On jest za malutki. Nie dorzuci do kuli celowniczej.
No i nie rzuci kuli jedną ręką.
Michasiu, twoja kolej.
Co to było?
O.
Burza?
Uwaga!
Wygrałem, wygrałem! Michaś! Hurra! Kto to zrobił?
Kapitan Hak wycelował nie w to drzewo, co trzeba.
Tutaj! Widzisz to? Ojej, co to?
Ach, dam głowę, że to sztuczka tego ich wynalazcy.
Długi Tom nie dałby rady.
Wystrzelić tego tutaj.
Kapitan Hak zmienił reguły gry.
Co teraz zrobisz?
Dam mu porządną nauczkę. Czegoś takiego nie daruję. Rzucę na niego bombę.
Czy to coś da dobrego? Zbombardujesz go, a on nas, znowu ty jego. Kto wygra?
Ja wygram, Wando. Ja wygrywam zawsze. Bliźniaki, odesłać piratom ten pocisk. I to z nawiązką.
Każde twoje słowo
to rozkaz!
Trafiliśmy w nich, kapitanie! Przestali bawić się na placu zabaw!
Mam nadzieję, Bill, że już nigdy się na nim nie pojawią.
Nigdzie ich nie widzę, panie kapitanie! Są! Budują coś ukryci w lesie, ale nie wiem, co to jest!
Pokażemy tym draniom, czyja jest Nibylandia!
Gotowy?
Gotowy!
Nie wiem, co to jest, kapitanie!
Ognia!
Z lasu leci coś do nas!
Co to jest? Bill!
Wygląda jak... Ojej! Niemożliwe! Uwaga!
Do diabła! Te podłe bachory roztrzaskały mi żagiel!
Co zrobimy bez tą żagla? Uwaga!
To leci na nas! Doka duka, nie puszczę mu tej zniewagi płazem! Wystrzelimy zuchwalca na drugi koniec świata! Bill!
Mam nowy pomysł! Niech mi pan da jeszcze jedną szansę, kapitanie!
Dam ci jeszcze jedną szansę, chłopaczku! Zabiję cię następnym razem z przyjemnością!
Nie znoszę prania!
Porządnie to namydliłeś, Jasiu?
Dobrze wiem, jak się powinno prać.
Mocniej trzyj, kudłatku. Widzisz? Właśnie tak. Ojej, jaki wspaniały latawiec. Jaki śliczny.
Skąd on się tutaj wziął? U, tam ktoś jest.
Żeby ten próbny lot się powiódł. Jeśli się uda, piraci będą latać na latawcach. Wtedy będziemy panować na lądzie, na morzu i w powietrzu. A teraz zaplanowany bombowy atak jajeczny.
Uwaga!
Uwaga, uciekać!
Uciekać, co to?
Kryć się!
Zapłacisz nam za to!
Ty wynalazco od siedmiu boleści! Nie daruję ci tego!
Ja też ci nie daruję!
<laughs> Nareszcie dzień prania nie jest taki nudny jak zwykle. <laughs> O! Dość tego! A, żarty skończone! Policzymy się, Bill!
Hej, tam na dole! Ściągnijcie mnie stąd!
Ja panuję w powietrzu, Bill! Ty wracaj na statek!
Zostaw to, bo cię rozerwę na kawałki!
To spróbuj, Bill. Na co jeszcze czekasz? Ja!
O matko! O matko, ojej, nie rób tego!
O! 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 Nic nie widzę! A! A!
Uważaj!
Haha, żegnaj, mądralo! Miękkiego lądowania!
A! O, wolę raczej jeść omlet z patelni niż z twarzy. Kolejne wyzwanie dla was, bliźniaki. Nie chcę więcej widzieć latających piratów nad nami.
Bill zbombardował nas jajkami.
A od nas dostanie ptaka.
Udało się!
Teraz go mocno nakręcimy.
I skierujemy na Wesołego Rogera!
Calico Jack Rackham was a dirty, rotten swine.
He stole away, sweet and bonny, that pirate miss of mine. Their ship I chased the seven seas, caught and swiftly sank. And for a wedding march, they walked me bridle plank.
Dzięcioł z prawej burty!
A do licha, dzięcioł z prawej burty!
O, to ballada o Annie Belli.
Alarm, kapitanie! Rekina, dzięcioł z prawej burty!
Co za maniery, bosmanie Smi! Natychmiast wyjdź i zapukaj do drzwi. Proszę wejść. O! A, niech to! Zabieraj stąd ten bezczelny dziób! Przerwałeś mój recital! Ucisz go, Bill! Nie, nie cierpię piłowania!
Załatwione, kapitanie!
To znów ty! Już mam dość tych twoich wynalazków!
To nie moja robota, tylko pewnie Piotrusia Pana.
Przez ciebie, młokosie, stoimy na mieliźnie i od zawietrznej! Masz coś na swoją obronę, nim zawiśniesz na rej?
Błagam o wybaczenie, kapitanie, proszę o litość i o ostatnią szansę.
To już druga ostatnia szansa!
Na pamięć pana ukochanej mateczki.
Mojej mamusi?
Tak, kapitanie, życie Piotrusia złożę jej w ofierze.
Zrób to dla mojej mamusi.
Kto panuje w powietrzu, ten panuje w całej Nibylandii. To urządzenie poleci za Piotrusiem wszędzie i strąci go na ziemię.
Znowu wymyślił coś strasznego. Och!
Stawimy to tam!
Szybciej! Pośpieszcie się z tą robotą, bliźniaki!
Szybciej nie da rady!
Pracujemy pełną parą!
Tak, miałaś rację. Teraz wymyślił jakąś groźną beczkę. Zostawcie to mnie!
To nasz pojedynek!
A nie Piotrusia.
Niech się nie miesza!
W nasze sprawy.
Jeszcze czegoś takiego nie widziałeś w życiu, Piotrusiu Panie. Tylko zbliż się do mnie, przyjacielu. Ale siła spalania!
O! Co to?
O, tak łatwo mi nie uciekniesz!
O! O! To nie do wiary! To coś leci za mną! O!
Bliźniaki, pomóżcie mu! Nie widzicie, że Piotruś jest w niebezpieczeństwie?
A! O! Chyba się pomyliłem. To coś groźniejszego niż myślałem.
Zatrzymamy!
Tę piekielną maszynę, o! Ognia!
To koniec panowania na niebie Nibylandii Piotrusia Pana!
O!
Co to? A, ratunku!
Dobra robota, bliźniaki!
Kotwica! W górę! Szybko! Żagle na maszty! Wszyscy na pokład! Uwaga na kamienie! Najpierw bombram żagiel, potem bezan! Ruszać się szybko, szczury morskie, bo was porozwieszam na masztach zamiast żagli! Co się tak guzdrzecie? Chcecie tu zostać na wieki? Wyciągać te leniwe kulasy, łapać za liny i wiosłować prędko!
Nie daruję tym bliźniakom, albo ja, albo oni. Muszę wygrać! Wstawajcie! To jeszcze nie koniec walki! Ta wojna wciąż trwa!
A, nie gadaj głupstw!
Co? Nie rozumiesz? Ja mam plan!
Dosyć! Nie chcę słuchać o twoich wynalazkach. Teraz ty posłuchasz mnie. Wedle mojego planu wygramy tę wojnę. I to wygramy ją jak dżentelmeni. <laughs> Haha.
Wyzwiemy Piotrusia Pana na pojedynek szachowy. Zwycięzcą będę ja.
Za pozwoleniem, a co będzie, jak zwycięzcą zostanie ten chłystek?
Mój drogi Malins, sądzisz, że ten gołowąs, który nie umie składać liter i do żadnych szkół nie chodził, potrafi wygrać ze mną w szachy? <laughs> Zrobisz figury szachowe, korsarzu! Mają wyglądać jak żywi ludzie, bo to będzie wielka partia!
Tak jest, panie kapitanie! Nie tylko będą wyglądać jak żywi ludzie, będą też jak ludzie zabijać!
To szaleństwo, Piotrusiu. W tej grze nie da się przewidzieć, kto wygra. Wycofaj się, póki nie jest za późno.
O? Ja mam się wycofać? To Hak zaczął.
Możemy słono za to zapłacić. Nieważne, kto zaczyna walkę. Zwycięzcą jest ten, kto ją przerywa.
Piotrusiu, Hak wyzwał cię na...
A? Pojedynek na pistolety? A może na rapiery? Czy na sztylety?
Mówię ci, wycofaj się, póki czas.
Dlaczego? To tylko pojedynek. Jaki to pojedynek, dzwoneczku?
Szachowy jako zakończenie wojny. Każdy z graczy przychodzi ze swoimi figurami.
Zgadzam się. Bliźniaki, zróbcie figury szachowe. Dzwoneczek opisze je wam. O, mają być takie wielkie jak ludzie.
Nie tylko będą wyglądać jak ludzie.
Będą też zabijać jak ludzie.
Pierwszy ruch, rzecz jasna, należy do pana, panie kapitanie. Starsi przed młodszymi.
Pożałujesz tego, młokosie! Pionek sprzed królowej na 3.
Chce odebrać mi wieżę za cenę swego gońca. To ja stracę skoczka i zdobędę króla, a zatem, kapitanie, szach.
Szach? No trudno, ale nie mat.
Nie wierzę własnym oczom.
Na kości Flinta!
Widzieliście to? Widzieliście?
Do licha!
To chyba cud.
O, o!
Do roboty, dzieciaki!
Mocniej, mocniej, mocniej!
Mocniej!
Nie kopię się kobiety! Na trójząb Neptuna! Nie pokona mnie ta piekielna mechaniczna kukła!
Aha, to dlatego ludzie uwielbiają grać w szachy. Ha?
Diabeł musiał maczać w tym palce!
Dawno już trzeba było zagrać w szachy, prawda, kapitanie?
Tak! Zaraz cię pokonam, obedrę ze skóry i powieszę na najwyższym maszcie!
Akurat, słyszałem to już milion razy!
Czyżby? Myślałem, że jestem oryginalny. Precz!
Puszczaj!
Szachmat, chłoptasiu!
Tak łatwo mnie nie dostaniesz, admirale Śledziu!
Nic ci nie jest, Piotrusiu?
<laughs> Oczywiście! <laughs> Patrzcie, jak kapitan Hak dzielnie się broni!
Na szczęście Bill i bliźniaki nie wpadli na pomysł, żeby figury szachowe latały.
A propos, bliźniaki! Gdzie oni są?
Musimy gdzieś uciec!
Zanim Piotruś nas dopadnie.
Za późno! Jestem na was strasznie wściekły! Wyrządziliście więcej zła niż wielka chmara szarańczy!
Piotrusiu, ty nie zrozumiałeś niczego. To przez ciebie to wszystko. Najwięcej zła wyrządziłeś ty.
Ale trzeba było widzieć minę Haka! <laughs>
Precz! A niech to! Precz, mówię! A masz! Bosman Smi! Bill! Bill! Przysięgam na największe świętości, że własnymi rękami wyrzucę cię za burtę! Jeszcze przed zachodem słońca zapukasz do piekła bram! Bill! Bill! Malin Mason! Żaden z tych obmierzłych leniwców nie ruszył kochanemu kapitanowi na ratunek!